Hejka, witajcie w kolejnym odcinku Cities Skylines. Więc jak widać, no mamy problem. <laughs> Mamy problem z pracownikami i nie mam zupełnego pojęcia, jak ten problem naprawić. Po prostu co tylko postawię farmy, chociaż jest zapotrzebowanie na strefy przemysłowe, czyli w tym też chyba są farmy, to jakoś pracowników do tych stref nie przybywa. Co na to poradzić, nie wiem. Zupełnie <laughs> nie mam pojęcia. Na razie po prostu będę chyba... Jedyne co mi zostaje to właśnie niszczyć tylko te budynki, które tutaj zostaną opuszczone i to w zasadzie tyle, co mam do zrobienia. No. Widzę, że jest bardzo duże zapotrzebowanie na rejony mieszkalne znowu. <laughs> Więc póki co, żeby chociażby troszkę to zaspokoić, postawię tutaj tak jakoś, może wezmę prostą ulicę. Tu weźmiemy drogę jednokierunkową. Aha. Tutaj weźmiemy, może jeszcze troszkę to dobuduję. Tak, dotąd i tu weźmiemy zwykłą drogę, już bez drzewek i dotąd. Super. To wystarczy teraz tylko wypełnić strefami mieszkaniowymi. Tak. No i jest gotowe. Tutaj to samo. I tylko dostarczyć właśnie wodę. Nie, chyba woda będzie dostarczona. Prąd też jest na razie dobrze. Na razie. No, jednak wody brakło. No, ale przecież styka się, no. Dobra, już wam to robię. Okej, tutaj mamy dalej problem z tym. <laughs> Nie mam zupełnie pojęcia, co zrobić z tym. Musicie mi napisać w komentarzach, bo już nie wiem, co mam na ten temat zrobić. Same zbudowanie tych farm to nie jest problem, tylko bardziej zaciągnięcie tych ludzi, żeby pracowali na tych farmach, to już jest bardziej problem. Nie wiem, czy to w tej samej strefie powinienem na przykład zbudować domki mieszkalne. A może nawet i spróbuję, co?
Tylko może tak, bo widzę, że tutaj jest <laughs> bardzo duży ruch. Weźmiemy sobie te drogi, usprawnimy troszkę. Na takie? No, myślę, że na razie takie wystarczą. Bał, bał, bał. Bał, bał, bał. Bo to jest po prostu droga, która łączy mi... <laughs> To jest droga, która mi łączy całe miasto przecież. Budynek nie jest pusty, no to co ja mam z tym zrobić? Ja chciałem tutaj drogę dobudować. Jak to teraz mam zrobić, skoro... O jeny. Budynek nie jest pusty. Rozumiem, że to pewnie jest takie zablokowanie, żeby... Żeby nie pozbywać się śmieci tak po prostu z miasta. To rozumiem, no ale teraz muszę to opróżnić, żeby tylko i wyłącznie po to, żeby ulepszyć sobie drogę. No. Ech. Dodatkowo jeszcze nie mogę teraz tutaj żadnej drogi postawić. No to nieźle. To miejsce jest już zajęte, zbyt mała odległość. Budynek jest pusty, tak? Już? Już można? Budynek nie jest pusty. Budynek jest pusty. No. Co to ma <laughs> znaczyć? A, czyli to wysypisko chyba tu jednak zostanie na zawsze. No to czemu nie? O matko. Super. Po prostu pięknie, idealnie, sweetaśnie. Dobra, <laughs> postawimy sobie tutaj może tą ulicę. Nie można rozbudować tego typu. A, bo to jest jednokierunkowa. Zaś tutaj takich jednokierunkowych nie ma. Nie wiem z jakiego powodu. Skoro one są tutaj, trzypasmowe jednokierunkowe, a tu ich nie mogę zbudować, nie? No fajnie, fajnie. Pięknie. Ech. Dobra, to może zróbmy to w ten sposób.
Tak. Okej, niech tak zostanie na razie. Po prostu kto będzie sobie chciał wjechać, to będzie musiał naokoło. Co zrobić? Nic nie zrobić. I tutaj weźmiemy sobie tą szerszą drogę. Połączę ją tutaj. Okej. No, już jest dobrze. <coughs> Tak myślę. Możemy uniwersytet zbudować. I myślę, że to byłby nawet dobry pomysł. Dostępność uniwersytetów. Budynek musi być umieszczony przy drodze, czyli tu. Wow, ale to ma zasięg. <laughs> Spory, no. Dość spory. Ale jest duże zapotrzebowanie znowu na te strefy mieszkaniowe, a ja nie bardzo mam gdzie te strefy wbudować. Może zwolnię troszkę czas. Dlatego, że tu są już fabryki. Tutaj jest ziemia na farmy, więc to mi też jakoś nie bardzo pasuje. I przed odcinkiem myślałem sobie właśnie, czy by nie kupić nowego miejsca i myślę, że to byłoby chyba właśnie tutaj. Zaraz to zobaczymy jak tu. Albo tu. Tu albo tu. Myślę, że tutaj, bo to mogę wtedy połączyć te tak jakby miasto troszkę z tym. To kosztuje 7000. Dobra, to kupię. I teraz w tym miejscu możemy sobie... O, mamy tu dostęp do linii kolejowej. Ale super. Świetnie, świetnie, świetnie. Widzę, że zaczynają się gromadzić. Więc co ja mam z tym zrobić? No. Przenieść budynek. A tutaj mógłbym przenieść? Nie można przenieść. Niby się opróżnia, ale nic się nie opróżnia.
Otwórz panel budżetu. No nie mogę <laughs> nic z tym zrobić. No ten śmietnik mi tu zostanie. Nie wiem, wyłącz. Kurde no. Wyłączony z użycia. Teraz co? Mogę go teraz usunąć? Nie, bo nie jest pusty. No fajnie. <laughs> Nie mam jak się tego pozbyć. O, jeny. Ach, dobra. To usuniemy. I w ogóle tutaj jest dzielnica przecież, tak? Więc tą dzielnicę trzeba byłoby przepisy tutaj dać, nie? A tylko jakie? Na przykład dajmy, nie wiem, zużycie energii, zużycie wody. Czujnik dymu raczej nie trzeba, bo tutaj jeśli o to chodzi, to nie widziałem, żeby tutaj było szczególnie dużo pożarów. Nacisk na edukację. Aby dorośli automatycznie wybierali kształcenie zamiast pracy. Nie, to tak nie może być. Darmowy transport. Nie, to też nie. <laughs> Raczej nie bardzo. Zakaz ruchu ciężarowego to nie bardzo. Podwyżka podatków w rejonach mieszkalnych o małym zagęszczeniu. To jest dość ciekawe. Ulgi albo podwyżka podatków. Nie wiem. Nie, na razie to zostawimy. Troszkę to się zaczyna robić <laughs> wtedy bardziej skomplikowane, ale... Jedźmy tu. Co ja z tym mogę zrobić? Mogę to spalić jakoś, bo... Opróżnij. Opróżnij. Może to opróżni mi do tego, do spalarni. Nie wiem. Być może. Ale coś jakoś ten, coś jakoś wątpię. Dobra. Ło, ile tracimy. O cholera. Nie. <laughs> Kiedy mi się to stało? Nawet nie zauważyłem, z czego ja to tak tracę. O matko. Z czego ja tak tracę?
Ajajajajaj, to się może źle skończyć jeszcze nawet w tym odcinku. Mam tylko 2000. Ta strefa mi cały czas nie działa. Nie mam zupełnego pojęcia, jak to naprawić. O cholera. Chyba przez to właśnie, że cały czas ignorowałem to, że jest bardzo wysokie zapotrzebowanie na strefy mieszkaniowe. Więc myślę, że trzeba by chyba właśnie zrobić te miasto tutaj bardziej. I co z tym miastem? No tutaj jest jednokierunkowa, trzypasmowa. A tutaj takiej nie mogę zbudować. Ciekawe czemu. Jest sześciopasmowa, jednokierunkowa, ale trzypasmowej to nie ma, nie? Chyba że autostrada. Chyba że to tak działa. Brak funduszy. O jeny. Ale się wkopałem. Się wkopałem troszkę. Ajajaj. Nie mam zupełnie pieniędzy, żeby się jeszcze bardziej rozbudować. Dobra, zróbmy tutaj może zwykłą drogę. W ten sposób. Tutaj. Brak funduszy. Już nie mam funduszy. Dodajmy tutaj strefy mieszkaniowe. Tak. Tak. Teraz dajmy play, zobaczymy. No będę na minusie, no nic na to nie poradzę, ale... Że aż tyle? Już się to zmniejsza. Tylko że i tak, i tak będę musiał wziąć chyba obligacje czy coś w tym stylu. Już mam minus 3000. O matko. No zmniejsza się, zmniejsza, ale będzie trzeba wziąć to obligację, pożyczkę, nie wiem, cokolwiek. Gdybym wiedział, z czego ja to tak tracę. Na 60 tysięcy, na 20 tysięcy. Tam jest na 200 tysięcy.
O, dostaję dofinansowanie. I nie muszę za to płacić. Dobra, niech będzie. Tylko że no na długo to nie wystarczy, no bo dalej tracę. I teraz to tracenie... Nie wiem, zwiększa się to? Zmniejsza, zmniejsza się. Ale to i tak, no niestety sporo tracę. Ajajaj, co ja teraz z tym <laughs> zrobię? To wszystko przez tą dolinę farmerów. Nie mam zupełnie pojęcia, co ja mam z tym zrobić. O jeny. Albo może mam pojęcie. Zrobimy to w ten sposób. Teraz dam radę? Teraz dałem przemysł ogólny. Czy dzięki temu to się poprawi? Nie mam bladego pojęcia. <laughs> Nie mam bladego pojęcia, ale trzeba by jeszcze więcej dobudować stref mieszkaniowych, to jest pewne. Tak, nie wiem, po co kupowałem dzisiaj to. Ło, jeszcze prądu zabrakło. Prąd odcięli. Naprawdę. Co się stało? Tak nagle prąd odcięli dla całego miasta? Jest dostęp elektryczności. Aha, rozumiem, dobra. Trzeba szybko to połączyć, bo za chwilę będę tracił jeszcze więcej. Okej, już jest dobrze. Się ustabilizowało, jednak dalej tracę bardzo, bardzo dużo. Strefy mieszkaniowe miałem tutaj zrobić. To i tak niewiele pomoże, ale trzeba jednak chociaż troszkę tego dodać tu. Okej. I jeszcze więcej tych stref mieszkaniowych. No coś się tam poprawia. Coś. Niedużo, ale... Nie no, pozostaje nam nic innego, jak tylko czekać.
Z tymi śmieciami nie wiem zupełnie też, co mam zrobić. To niby działa, ale jakoś te ciężarówki nie jeżdżą zbytnio po śmieci. Mamy duże rezerwy odpadów. Gdzie znowu jest awaria prądu? Nie może być. Nie może być. Ło. Może przez to tracimy, <laughs> bo tego zupełnie nie zauważyłem. Nie wiem, zupełnie ci mieszkańcy jakoś mają dziwne, dziwne kaprysy. Raz chcą te fabryki, a potem je muszę niszczyć, bo nie ma pracowników. I co ja mam z tym zrobić? Opuszczony. Też nie piszę dlaczego. Kurde. Zniszcz. No. Tutaj mogę tylko po kolei wszystko niszczyć. Jest nagromadzenie odpadów. To akurat zauważyłem. Musiałbym to postawić, ale nie mam funduszy. Znowu jestem na minusie. Świetnie. Po prostu świetnie. Wszędzie jest problem ze śmieciami. A nie mam co z tym zrobić. Dodatkowo tego gówna nie mogę zniszczyć. O matko, no. O, jeszcze lepiej. To już w ogóle. Wiecie co? Nie mam pojęcia, co z tym teraz zrobić. Muszę się chyba zastanowić do następnego odcinka, bo nie mam bladego pojęcia, dlaczego tak się dzieje. Po prostu z dnia na dzień. Nie, może to przez to, że postawiłem uniwersytet i nagle zmądrzeli, ale no bez przesady, że stawiam uniwersytet i co? I wszyscy zaraz odeszli od pracy? Bo nie wiem, bo w jednym miejscu postawiłem, śmieci są niewyrzucone, czy co? Też ze śmieciami nie wiem, jak te śmieci w ogóle działają. Nie mam pojęcia. Więc to było chyba na tyle, bo nie mam co więcej <laughs> tutaj zrobić, no. Ani ten, ani pojęcia, co się tutaj w ogóle dzieje, ani nic. Ech, więc to było na tyle. Zapraszam do oglądania innych moich filmów. Pozdrawiam, no i cześć.